Wiesz? Trzeba coraz większą uwagę zwracać na słowa. Człowiek myśli o jednym, mówi co innego i w efekcie może fatalnie się przejęzyczyć. Jak to? Normalnie. Wyobraź sobie, byłem kilka dni temu na imprezie. Moją uwagę przykuła pewna atrakcyjna pani o bujnych kształtach. Potrzebny, gdyż chciałem zaprosić ją do pańca. Ale myślałem o czym innym i w efekcie fatalnie się przejęzyczyłem. Zamiast powiedzieć, czy mogę panią prosić do twister? Powiedziałem, czy mogę panią prosić obiusta? No i śmiertelnie się obraziła. Ty masz rację, przejętyczenie może być bardzo niebezpieczne. Też ostatnio miałem taką sytuację. Siedziałem z żoną przy śniadaniu, no, bardzo przyjemnie, no, z grzanki, kawa, jajko. W pewnym momencie poprosiłem żonę o sól. Ale że byłem bardzo zamyślony, zamiast powiedzieć poproszę o sól, powiedziałem: Ty stara kurwa, zmarnowałeś mi 20 lat życia. No i jestem sam.